Dzisiaj w Oksfordzie jakieś protesty. Tu idzie grupa, która jest za tym, żeby przestały przypływać łódki z nielegalnymi imigrantami. Tam jak jechałem na początku, to widziałem tą drugą grupę, która chce przyjąć każdego imigranta. Zobaczymy zaraz, co się dzieje. Tam stałem z drugiej strony. Ci kolorowi śpiewają piosenki. Ale to jest masakra tutaj, co? Look at them. <laughs> Tutaj są ci, co nie chcą tych łódek. Właśnie to są ludzie, którzy chcą, żeby było jeszcze więcej hoteli w Anglii.
Unemployment and inflation are not caused by immigration. Unemployment and inflation are not caused by immigration.
Widzicie sami, co się dzieje. Zbierają się ci z lewej strony i ci z prawej strony. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. Pozdrawiam serdecznie.